Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Querko i witam was w moim kolejnym odcinku na kanale i w tym filmie pokażę wam autorski plugin na gildię. Ogólnie miałem tego pluginu nie wstawiać, ale jednak specjalnie dla was wrzucę go na strefę premium, także jeżeli posiadasz strefę premium na after, after M C kropka P L, no to y, będziesz miał ten plugin po prostu e, za darmo na tej strefie. Dobra, także pokażę wam ogólnie prezentację tego pluginu. E, ogólnie plugin jest z mojego serwera Overcore. E, tam gdzieś w którymś tam odcinku wam właśnie pokazywałem system tej gildii, no ale pokażę go jeszcze raz dla tych, którzy po prostu nie oglądali poprzednich odcinków. Dobra, więc ogólnie pod G mamy wszystkie, e, wszystkie informacje na temat gildii. Ogólnie samo zakładanie gildii, zapraszanie i tak dalej, wszystko jest tak jak na każdym innym serwerze w zasadzie. Mm, jedynie co jest innego, to mamy na przykład G uprawnienia i właśnie od tego sobie najpierw e, zaczniemy, tylko muszę sobie właśnie przelogować się na drugie konto. No dobra, także jestem już z powrotem, dodałem sobie właśnie do mojej gildii moje drugie konto. No i jak teraz sobie piszemy G uprawnienia, to właśnie tutaj nam się otwiera taki panel, w którym właśnie możemy ustawić uprawnienia jednego z graczy w naszej gildii. No i mamy tutaj na przykład uprawnienia do niszczenia bloków, do stawiania bloków, do stawiania obsydianu, do niszczenia obsydianu, do stawiania T N T, rozlewania wody, lawy, wyrzucania graczy z gildii, dodawania graczy do gildii, zarządzanie sojuszami między gildiami, zarządzanie P V P w gildii, używanie komend T P A i T P accept na terenie naszej gildii, no i jeszcze dostęp do komendy G regeneruj. E, więc właśnie tak wygląda ten cały panel. No jeżeli coś chcemy właśnie zabrać, jakieś uprawnienia, to po prostu klikamy i wtedy nam się to, e, po prostu zabiera. Także tak właśnie wygląda panel, e, z uprawnieniami. Kolejną rzeczą mamy na przykład G magazyn, no i jest to nic innego jak po prostu taki skarbiec gildii. No tutaj może każdy gracz właśnie wrzucić jakieś przedmioty i, e, albo po prostu stąd zabrać dane przedmioty. To jest właśnie taki skarbiec gildyjny. E, mamy również komendę G ulepsz i jest to ogólnie komenda, e, dzięki której możemy ulepszyć, e, właśnie dane bloki, e, żeby po prostu mniejsza szansa była na zniszczenie ich za po-, za pomocą T N T albo ogólnie za pomocą jakiegokolwiek wybuchu. No i też, e, limity, no i też właśnie zwiększamy tym, e, limity osób w gildii, czyli na przykład mamy tutaj ulepsz gildię na poziomie pierwszym, to jest po prostu, e, no, aktualny poziom, czyli mamy tutaj na przykład limit osób w gildii dziesięć, no i jeszcze procenty na, e, piasek, ender chesta, stół do enchantowania i obsydian. E, no i jeżeli właśnie chcemy ulepszyć, no to musimy po prostu po kolei każdy poziom ulepszać, nie tak, że sobie z jedynki nagle przeskoczymy na trójkę albo czwórkę.
Jeżeli tak klikniemy, no to jak widać, musisz ulepszyć gildię na poziom drugi. No, czyli po prostu sobie musimy ulepszyć ten właśnie poziom. Wszystko jest do konfiguracji w konfigu, także to nie ma z tym żadnego problemu. Kolejną rzeczą, jaka została dodana do tej gildii, to są właśnie takie hologramy w centrum. I ogólnie jeżeli chcecie właśnie te hologramy, żeby działały, to musicie wgrać jakiś plugin na hologramy. Może to być Decent Holograms albo Fancy Holograms, w sumie to zalecany. E, więc właśnie dzięki temu będziecie mieli takie właśnie fajne hologramy w naszym centrum gildii. Kolejną rzeczą jest nowe powiększanie terenu gildii, czyli jeżeli sobie piszemy G powiększ, to właśnie nam się pojawia takie G U I i tutaj właśnie możemy sobie powiększać nasz teren gildyjny o właśnie kolejne poziomy, które właśnie tutaj mamy napisane. No i tak samo jak w przypadku poprzednich, musimy po prostu te poziomy po kolei ulepszać, a nie tak, że z jedynki sobie nagle skoczymy na dziesiątkę. No i ogólnie jeżeli właśnie chcemy cokolwiek zrobić, w sensie albo stworzyć gildię, albo przedłużyć jej ważność, no to jeżeli nie mamy wymaganych przedmiotów, to otworzy nam się takie G U I z przedmiotami, które właśnie są wymagane. Jeszcze taką ostatnią rzeczą, jaką mam wam do pokazania, jest komenda G regeneruj i ogólnie polega ona na tym, że po wybuchu T N T możemy zregenerować dany teren właśnie naszej gildii. No ja tutaj już odpaliłem właśnie T N T, jeżeli sobie piszemy G regeneruj, no to ogólnie mamy, jak widać, tutaj opcję zregenerowania terenu. No i też mamy informację, że możemy pisać na przykład G regeneruj pięć, no to wtedy będziemy mogli zregenerować tylko pięć bloków. No ja wam pokażę tutaj G regeneruj właśnie wszystkie bloki. Jeżeli sobie klikniemy, no to jak widać regeneruje nam się po prostu teren i tak właśnie to wygląda. Czyli po prostu, nie wiem, jakieś tam, jest jakaś tam bitka, no nie, wybuchają T N T i tak dalej. No i możemy sobie właśnie później ten teren za y, jakąś tam opłatę zregenerować. Ok, i taką ostatnią rzeczą, którą wam pokażę, y, jest przebijanie gildii, bo tutaj jest właśnie zmienione. No i tu ogólnie mamy wrogą gildię, jakąś tam sobie stworzyłem T E T. Ogólnie to jest właściciel gildii, właśnie ten Przemku M C. I ogólnie chodzi o to, że jeżeli już jako wrogowie wbijamy się właśnie do centrum gildii, no to jeżeli sobie właśnie klikniemy na serce, to musimy najpierw rozpocząć wojnę z tą gildią w ogóle, czyli wpisujemy sobie G wojna, wojna, T E T i ogólnie jeżeli nikogo nie będzie na serwerze, no to tej wojny nie rozpoczniemy z nikim, no bo po prostu nikogo nie ma. Natomiast tutaj jest właśnie Przemku M C na serwerze, więc e, wojnę rozpoczęliśmy. No jeżeli wbijamy się właśnie do środka gildii i właśnie klikniemy e, na serce, no to musimy odczekać trzydzieści sekund właśnie, żeby e, właśnie obejść zabezpieczenia. No i nie możemy się oddalić za bardzo od tego serca, no bo jak widać wtedy będziemy mieli błąd. No i właśnie jeżeli sobie klikniemy na to serce jeszcze raz i nikt nas stąd y, nie wywali z tego środka, no to wam pokażę, co będzie dalej. Ok, także jak widać otworzy nam się wtedy G U I i musimy kliknąć właśnie w te w te szyby właśnie, żeby ustawić dobry kod. No i właśnie musimy to tak zrobić trzy razy. No i jeżeli to zrobimy, no to jak widać, twoja gildia zabrała ser- jedno serce gildii test. No i my właśnie w tym sposobem zyskujemy to serce. No i już nie możemy drugi raz teraz znowu jej zhakować, no po prostu ta gildia ma ochronę przez dwanaście godzin, nie możemy jej po prostu wyzwać na wojnę. No a że nie możemy jej na wojnę wyzwać, no to nie możemy jej również zhakować, no i przejąć kolejnego serca. To jak widać mamy życia dwa, a my g info test mamy życia cztery. No, także właśnie tak wygląda ten system gildii aktualnie. No i tak właśnie prezentuje się ten system gildii. Myślę, że jest całkiem spoko. Ogólnie na pewno jeszcze nie jedna będzie aktualizacja tego pluginu. No także po prostu zalecam do zakupu strefy premium, no i do śledzenia właśnie kanału z gildią. I w sumie to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, także trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym filmie. Także siemaneczko.